Rozmawiamy z siostrą Beatą Zawiślak, koordynatorką zespołu autorskiego dla podręczników dla klasy piątej. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Na sam początek może takie pytanie, jakie były założenia, ale jakie też wyzwania związane z tym, jak dotrzeć do piątoklasisty. To taki wiek, w którym część z uczniów woli zabawę, część już rozgląda się za poważniejszymi tematami. Czy było to łatwe zadanie?
To było w ogóle <laughs> bardzo trudne zadanie, jakby przygotować podręcznik do religii i teraz na miarę dwudziestego pierwszego wieku, takie było główne założenie, ale też podręcznik, który będzie ciekawy dla każdego ucznia.
Mhm.
Nie ukrywam, że kiedy dostałam w ogóle propozycję koordynacji, to już była dla mnie taka trudna decyzja, bo ja osobiście korzystam z bardzo różnych podręczników, z bardzo różnych pomocy, jeśli chodzi właśnie o nauczanie religii, ale wiem, że te podręczniki są też potrzebne i pomyślałam sobie, że to może być takie fajne wyzwanie, żeby zrobić coś ciekawego. Nie ukrywam, że u nas dużymi ekspertami byli właśnie sami uczniowie, ponieważ akurat ja mam ten przywilej, że uczyłam w klasie piątej i obecnie też uczę, więc mogłam trochę tak na żywo sprawdzać nasze katechezy i to było bardzo ciekawe, że czasami mi się wydawało coś, że to w ogóle nie powinno chwycić, a okazywało się, że naprawdę jakby dzieciaki za tym szły, a czasami myślałam, że mam genialny pomysł i oni mi pokazywali, że jednak <laughs> może by go zmienić, bo są jakieś ciekawsze, więc w sumie to trochę razem pisaliśmy ten podręcznik, ale duża była trudność rzeczywiście, ponieważ ten rozwój w klasie piątej jest bardzo nierównomierny i no trudno jakby właśnie powiedzieć, że w tej grupie wiekowej na pewno z tym się trafi.
Mhm.
Dlatego te podręczniki są przygotowane tak bardzo różnorodnie i ćwiczenia, i różne propozycje dodatkowe, żeby były dla każdego ucznia. Każdy powinien sobie coś w nim znaleźć ciekawego.
Na pewno w odnalezieniu się w podręczniku pomogą takie stałe części, które towarzyszą uczniom i nauczycielom też podczas każdej lekcji. No i mamy tutaj konkretne części. Odkrywam, spotykam, poznaję, odpowiadam, utrwalam, a także zakończenie, czyli modlitwa, rozmowa z Bogiem Ojcem. Czy ten schemat też był takim wynikiem rozmowy z uczniami, czy to już wcześniej było jakoś ustalone?
To było trochę wcześniej ustalone, jakby też, no ponieważ wszyscy, którzy pisali katechezy, są praktykami, to nie są jakoś tam osoby, które nie mają kontaktu z katechezą i doszliśmy do wniosku, że to naprawdę pomaga, jeśli jest jakiś konkretny schemat, zwłaszcza na katechezie, która jest no, bardzo różnie prowadzona i też jest takim przedmiotem dla jednych dodatkowym, dla innych bardzo ważnym, no takim zupełnie innym w szkole, przecież nie będziemy tego też ukrywać.
Mhm.
I doszliśmy do wniosku, że naprawdę ten schemat już właśnie w tym wieku będzie pomagał, bo on też będzie trochę schematyczny z jednej strony, a z drugiej strony może być też No taki ciekawy, że właśnie uczniowie już będą wiedzieli, co ich czeka, ale że zawsze tam jest coś ciekawego, bo myślę, że każdy z tych punktów naprawdę y, proponuje coś ciekawego i jest taki bardzo, bardzo poruszający. Ja tutaj się bardzo zachwycam tymi podręcznikami, ale dlatego, że naprawdę no, dużo serca w to włożyliśmy i też no, cieszę się, że jakby uczniowie trochę nam recenzowali, więc mieliśmy takie różne trudne i fajne rozmowy, które pokazywały, że jednak nie sami potrafimy to stworzyć, ale właśnie pomocą tych, którzy są najbardziej zainteresowani. Dlatego ten schemat im się też podobał, no bo ja akurat właśnie ucząc w klasie piątej bardzo dużo z nimi rozmawiałam, jak to by mogło wyglądać. No właśnie sam wstęp na przykład do podręcznika, jak powinien wyglądać, to wszystko nam uczniowie gdzieś tam podpowiadali.
A ich głos rzeczywiście jest tutaj bardzo ważny. Patrząc już na to, co znajdziemy w każdej z lekcji, oczywiście nie brakuje przytaczanego Słowa Bożego, ale trzeba przyznać, że jest ono przekazane w takiej niebanalnej, nie takiej suchej formie. No i jest to tylko część. Znajdziemy tutaj również bardzo dużo grafik, bardzo dużo różnych odnośników. Pojawiają się również kody Q R. To chyba jest nowość.
To jest nowość, z której jesteśmy bardzo dumni w ogóle, ponieważ kody Q R przygotowywał dla nas taki zespół Dajenu. To jest taka grupa z Krakowa, która zajmuje się designem boskim tak zwanym. Oni mają naprawdę bardzo ciekawe spostrzeżenia i takie ciekawe memy, które robili, no i udało nam się do nich dotrzeć. Też udało się ich namówić do współpracy i naprawdę nie ukrywam, że jak ja dostałam podręcznik już gotowy, to pierwsze co zrobiłam, to sobie po prostu rozkodowałam te kody, żeby zobaczyć. Tam są zadania, ale tam są też jakieś ciekawe propozycje, na przykład właśnie przygotuj kanapkę i podziel się z kimś, albo znajdź mrówkę w Piśmie Świętym. To okazuje się, że nie jest takie proste. Kiedy teraz byłam na wyjeździe integracyjnym i wzięłam ten podręcznik po prostu, żeby no, z dzieciakami jakoś tam też posiedzieć nad nim, to naprawdę mieliśmy dużo takiej zabawy. Oczywiście nie chodzi tylko o kody Q R, bo to nie jest istota. Właśnie Słowo Boże, które jest zawsze w centrum, ale też z tego Słowa Bożego wynika konkretny temat. Ono nie jest jakoś tam odrealnione od tematu poszczególnych jednostek lekcyjnych, ale właśnie było dla nas takim punktem wyjścia, na którym budowaliśmy całą resztę. No i oczywiście kody są też odpowiednio dobrane, ale naprawdę polecam tutaj też rodzicom, którzy mają dostęp do podręczników, mogą się też pobawić i wspólnie odkryć coś bardzo ważnego, co chcieliśmy przekazać w tych naszych katechezach.
I okaże się potem, że taki z pozoru zwykły podręcznik do religii stanie się atrakcją dla całej rodziny.
No takie mieliśmy też założenie w tych klasach młodszych, to na pewno już ktoś mówił. Jest w ogóle też takie zadanie trochę dla rodziców. Tutaj zrezygnowaliśmy z tego, no z tego względu, że to są już starsze dzieciaki i myślę, że oni jeśli będą chcieli, no to sami też pokażą rodzicom, a rodzice może też z ciekawości gdzieś tam mogą zajrzeć, jak taki podręcznik będzie leżał na biurku.
Mhm. Mówi się, że dziś społeczeństwo, ale również dzieci często żyją z patrzenia na obrazy i tych grafik różnych obrazów jest tutaj też całkiem sporo. Warto, warto też zwrócić uwagę na samą oprawę graficzną, bo dla tych, którzy jeszcze nie widzieli, podpowiemy, że na stronach tego podręcznika bardzo dużo się dzieje.
Tak, tak, to właśnie też był pomysł naszego grafika, który naprawdę zrobił to genialnie. Kiedy jeszcze dostawaliśmy takie layouty przykładowe katechezy, to ciągle tam się coś działo, coś nowego. Ja nie ukrywam, że też podpatrywałam różne podręczniki, niekoniecznie akurat do religii, bo chyba nie mamy się czym chwalić tak do końca. Te podręczniki były bardzo różne do tej pory, ale zazdrościłam, że dzieciaki właśnie historii, angielskiego, fizyki, chemii uczą się z takich fajnych podręczników, a gdzieś ta religia była taka na końcu. No i myślę, że teraz nam się też udało. To nie chodzi o to, żeby gdzieś tam papugować, czy wiadomo, zgapiać z innych, ale żeby to było atrakcyjne. No myślę, że wszyscy wiemy, że i młodzież, i dzieci siedzą po prostu godzinami w internecie i czasami przesuwają obrazki i chyba taki obrazek jednak bardziej się utrwala gdzieś nam niż jakiś długi tekst, który przeczytają albo nie. A tutaj może właśnie przez obrazek będą zachęceni, bo tych tekstów też jest sporo i też jest dużo właśnie i ciekawych historii, ale też no, takich różnych ćwiczeń, które się pojawiają. Oczywiście wszystko jest na poziomie piątej klasy, ale są też bardzo ciekawie skonstruowane.
Od wydawnictwa Święty Wojciech dla klasy piątej szkoły podstawowej podręcznik nazywa się Bóg szuka człowieka. Powiedzieliśmy o tym, co czeka uczniów, a teraz może jeszcze tak na koniec o tym, na jaką pomoc mogą liczyć nauczyciele. Widzę tutaj przed swoimi oczami poradnik metodyczny, w którym między innymi znajdziemy również dodatkowe materiały dla piątej klasy.
Tak, to jest płyta, którą można sobie otworzyć, część rzeczy wydrukować, część gdzieś tam przesłuchać czy puścić. Ja wczoraj miałam takie bardzo fajne spotkanie z jedną siostrą, ponieważ jestem urszulanką, która już korzystała z podręcznika, przygotowując się do lekcji, no i właśnie mówi, że naprawdę ten metodyk jest taki bogaty, że aż zastanawiała się, co wybrać, ale też o to chodziło, żeby naprawdę była taka duża możliwość z jednej strony wyboru, a z drugiej strony takiej swobody, bo wiadomo, że każdy katecheta też jest inny i każdy inaczej pójdzie. Dlatego tych materiałów jest o wiele więcej niż na jedną jednostkę lekcyjną. Jest dużo propozycji takich właśnie dodatkowych, są linki do ciekawych filmów, piosenek, do jakichś spotkań z ludźmi. To wszystko właśnie tak jak trochę w podręczniku tutaj jest dużo grafiki, tak W tym metodyku są właśnie różne ciekawe rzeczy, z których każdy katecheta może skorzystać na miarę swoich możliwości, bo też wiemy, że są tacy katecheci, którzy nie mają ani tablic, ani nie mają rzutników, więc to wszystko jest też opisane w taki przystępny sposób, pokazane, gdzie można znaleźć, żeby wcześniej sobie też przygotować.
W takim razie poradzą sobie dzięki tym pomocom w każdej sytuacji. Bardzo dziękuję. O tym, jak będzie wyglądał, jak wygląda podręcznik dla uczniów klasy piątej, mówiła siostra Beata Zawiślak, koordynatorka zespołu autorskiego od klasy piątej do ósmej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.